Dokończ piosenkę, czyli Tarnowianie śpiewają. Ja rozpoczynam, wy kończycie. Nie bijcie mnie za brak talentu, proszę. Zaczynamy! Dokończ piosenkę, ja śpiewam, wy kończycie. To nie ja byłam Ewą.
To nie ja skradłam niebo. Moich łez. Jestem po to, by kochać.
Bo do tanga trzeba dwojga.
Zgodnych ciał i chętnych serc.
Pamiętam dobrze ideał swój.
Marzeniami żyłem jak król. A rano to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, włóczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie.
Jest potencjał.
Zwykle zamykano mnie. Po knajpach grywałem za piwko i chleb. Na życiu bluesa, tak mijał mi dzień. Tylko nocą do klubu pójść, jam session do rana. Tam królował blues, to już minęło. Ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już. To jest riff. Tu, tu, ru, ru.
Chciałbym być marynarzem.
Mieć tatuaże.
Baśka miała fajny biust.
Ja takich piosenek nie słucham.
To też jest dobra odpowiedź, <laughs> dziękujemy. Jesteś szalona.
Uwierz mi, zawsze nie wierzę ci. Skończysz wreszcie śnić.
Daliśmy radę. Dzięki.
Dalej nie znacie?
Dalej nie znacie? A nie jesteś aniołem.
Mówię ci, jesteś szalona.
Słyszałaś, Alicja, jesteś szalona. Wszyscy jesteśmy szaleni. Dzięki. Chłopaki.
Nie płaczą.
Nie, nie, nie.
O nie, nie.
Chłopaki.
Nie płaczą, nie, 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 nie.
Dokończ piosenkę. Gdzie się podziały tamte prywatki?
Gdzie te dziewczyny z szalonych i co tam dalej? Lat, tarararam.
Do zakochania jeden krok.
I nic więcej.
Do zakochania jeden krok i nic więcej. Dziękuję.
Do zakochania jeden krok, trzeba go...
Jak najprędzej.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Starszy czy młodszy, czy chłopak, czy dziewczyna.
Super, daliśmy i bawmy się.
Hej, hej, bawmy się.
Super, <laughs> dziękujemy ślicznie. Facet to świnia. W kiepskim świecie kiepskie sprawy.
Marne życie i zabawy.
Są codzienne awantury.
Nie ma szans bez
ostrej Tu na razie jest ściernisko.
rury.
Ale będzie San Francisco.
A tam gdzie to kretowisko.
Będzie stał mój bank.
To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni.
Możemy iść.
I to już jest koniec naszego materiału, kochani. Dziękujemy za obejrzenie.